Hej. Ostatnio spotkałem takiego kolegę, którego gdzieś tam znałem. Nic mu nie brakuje tak naprawdę. I wykształcony, i w miarę wyglądający, wszystko jest okej. I on, wiem, że tam wcześniej miał jakieś troszkę perypetie z kobietami, trochę problemów i, i tak dalej. I on stoi gdzieś tam, widzę, on mówi, że... Yy, ja mówię, co tam u ciebie? On mówi, a czekam na dziewczynę, wiesz, nie wiadomo, czy przyjdzie. On drży z przestraszenia, czy ona przyjdzie. Zastanawia się. Pierwszy tekst do mnie. Czy, nie wie, czy ona przyjdzie, bo ona już się spóźnia i, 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 i z takim, z takim zdaniem do mnie, że on nie wie, czy ona przyjdzie. No jeżeli jesteś ciągle przestraszony, jesteś napierający, jesteś facetem, który nie miał bardzo długo kobiety, to nie wiem to jak to jest, ale kobiety czują. Czują węchem, <laughs> czują w jakiś sposób, że ty długo nie miałeś kobiety. Rozmawiałem z wieloma facetami na ten temat i to wielu facetów mi powiedziało, że na przykład jak nie miał kobiety pół roku, rok czasu, parę miesięcy, to poderwanie mu jakiejkolwiek dziewczyny sprawiało o wiele więcej trudności, ponieważ one jakoś to czuły, że on jest jakiś wypłoszony, jakiś dziwny, jakiś inny. Ale gdy facet wyszedł z łóżka z kobietą, z atrakcyjną jeszcze kobietą, z bardzo atrakcyjną kobietą i jeszcze bardzo atrakcyjną kobietą, to na drugi dzień ten podryw <laughs> jest taki na luzie, że po prostu od niechcenia podchodzisz, pyk, yy, <laughs> rozmawiasz i gwarantuję ci, że gdybyś spędził sobotę z przepiękną, ale taką ósemką, dziesiątką dla ciebie, niedzielę byś spędził z drugą albo z tą samą ósemką, dziesiątką, to w poniedziałek wychodzisz i, nie wiem, dajesz jakiś impuls od siebie, yy, coś one to czują, że jest ci łatwiej, o wiele łatwiej poderwać yy, wiele po prostu kobiet. No. Tą, tą kobietę, którą napotkasz yy, na swojej drodze, jest ci o wiele łatwiej poderwać. Tak już jest to skonstruowane. Nie wiem, jak to jest, ale tak jest. Tak przynajmniej z moich obserwacji wynika. Może ty masz inne obserwacje. Moje skromne obserwacje <laughs> mówią o tym, że jeżeli wyjdziesz po nocy z cudownie piękną kobietą, z ładną, atrakcyjną, następny dzień do podrywu jest. Tak bym zareklamował. I wtedy najfajniej jest podrywać, jest umawiać się na wymarzone randki od niechcenia, bo wiesz, że tak naprawdę jeśli ona miała osiem dziesięć punktów, to jeżeli ty masz się umówić z siódemką, z szóstką, to robisz to znowu od niechcenia. A jeżeli robisz to od niechcenia, ona czuje, że nie jesteś napaleńcem znowu, że robisz to od niechcenia po prostu, to jak najbardziej jest ci łatwiej ją poderwać. E, Ona to czuje, że jest no nie do końca tak pożądana, jak powinna być i, i interesuje się bardzo często dlaczego. Dlaczego ten facet tak po prostu zlewająco do mnie dzwoni, tak na luzie, tak w ogóle nie napierająco. Co, co on takiego w sobie ma, że właśnie jest takim facetem. To jest też bardzo dobry sposób na poderwanie fajnej kobiety, interesującej, bo jeżeli spędzisz noc z piękną, atrakcyjną, ale nie do końca nawet intelektualnie fajnie rozwiniętą dziewczyną, którą wiesz, że, że mogłeś z nią spędzić tylko weekend, czyli nadawała się do weekendu, ale była nie oszałamiająco piękna, to później ci będzie łatwiej poderwać nawet jakąś siódemkę, yy, która jest fajna też wizualnie, może mniej atrakcyjna od tej yy, poprzedniczki, ale z kolei jest, jest yy, kobietą, z którą mógłbyś coś budować, mógłbyś stworzyć związek, mógłbyś stworzyć jakieś małżeństwo, moglibyście razem iść przez życie, ponieważ ma siedem punktów wizualnie, podoba ci się, nie jest jakąś nie wiadomo jak, ale z kolei jej intelekt, jej ciepło, jej fajność powoduje to, że chciałbyś z nią przebywać dłużej, dłużej i jeszcze dłużej. I na pewno będzie ci taką łatwiej poderwać, niż <laughs> jeżeli wyjdziesz po nocy z niesamowitą, <laughs> fajną kobietą wizualnie i spędzisz tą noc cudownie, będzie ci łatwiej poderwać, niż jak nie będziesz miał kobiety przez pół roku, rok czasu, bo wtedy, wtedy zaczynasz się jąkać i <laughs> jesteś wypłoszony, zastanawiasz się, czy ona przyjdzie, czy nie przyjdzie, a jak nie przyjdzie, to dzwonisz, piszesz, nie wiesz, co masz robić, jesteś taki, o, jesteś za bardzo elektryczny. Jak jesteś elektryczny, to one <laughs> widzą tą elektrykę, nie wiedzą, z jakiego powodu ta elektryka i, i możesz się ciągle zastanawiać, miesiące, lata mogą ci przechodzić, a ty ciągły możesz mieć problem z kobietami. Właśnie również dlatego. Dlatego zastanów się. Wybór zawsze należy do ciebie. Bez względu na to, gdzie jesteś, w jakim miejscu swojego życia. Na dole masz link do moich szkoleń, akademia myślnik d m kropka p l. Zawsze możesz to zmienić. Ja pomogę ci przejść wiele etapów twoje, twojego życia, których jeszcze być może nie przepracowałeś. Podwyższę twoją pewność siebie. Opowiem o wielu sytuacjach ze swojego życia, z obserwacji. Pomogę ci pewne rzeczy zrozumieć lepiej, ale wybór należy do ciebie. Osobiście dziś pozdrawiam cię z pięknych Międzyzdroi. Życzę jak najwięcej cudownych randek i wybór należy do ciebie. Hej!